Czy wiecie, że LEGO znowu się pomyliło? Jedna z tych dwóch figurek Qui-Gona, które teraz widzicie, jest warta osiemset złotych, a druga w najlepszym wypadku pięćdziesiąt. Skąd aż tysiąc pięćset procent różnicy? Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że zestaw, w którym dostaliśmy tą drogą figurkę, miał premierę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i ciągle jest dostępny w sprzedaży. I to jedynie za trzysta dziewięć złotych. Więc o co chodzi? Dlaczego figurka jest taka droga? LEGO wydało ten set pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i osoby, które kupiły go na premierę, nie chwaląc się, byłem to między innymi ja, miały bardzo duże szczęście. W początkowej fazie sprzedaży dostępne były zestawy z transzy wyprodukowanej do dziesiątego tygodnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Powiecie, co to za różnica, kiedy zestaw był wyprodukowany, a w tym konkretnym przypadku akurat jest. I ta różnica to właśnie osiemset złotych. To widzicie Qui-Gona w dwóch wersjach. U góry jest ten z początkowej fazy produkcji, a u dołu egzemplarz z późniejszej. Nie widać różnicy? To przyjrzyjcie się odcieniowi brązowego nadruku na główce. Dzięki temu, że LEGO dość szybko zmieniło kolor nadruku, figurka stała się egzemplarzem poszukiwanym przez wszystkich kolekcjonerów. Potem prosta sprawa. Duży popyt, mała podaż i od razu mamy wzrost o ponad tysiąc pięćset procent wartości. Co może być przyczyną tak dużego zainteresowania kolekcjonerów? Między innymi to, że w historii minifigurek LEGO Star Wars mieliśmy już takie przypadki, kiedy zmiana koloru nadruku spowodowała astronomiczny wzrost ceny. Szczególnie podobna sytuacja była związana z główką figurki Kanana Jarusa S W zero pięć siedem siedem. Tam nadruk został zmieniony z czarnego na brązowy. I zobaczcie, jak poszybowała cena wersji z czarną główką. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy podobnie jak ja mieliście szczęście i posiadacie w swojej kolekcji wersję figurki Qui-Gona z jaśniejszą brodą. I piszcie też, co uważacie o tej całej sytuacji.